Dziś mam dla Was filmik pod tytułem dogrywka, że pracę na, na, no, na dogrywkę, czyli dogrywka konkursową u Fanki Violetty i Ciebie bardzo serdecznie pozdrawiam. I e, ogólnie ja tylko zrobiłam jedną rzecz handmade. Jest to taka zawieszka. Wiem, że może ona nie jest idealna, bo robiłam bardzo szybko. I ma takie tło ogólnie niebieskie. O, tutaj mamy Lodo, a tutaj mamy um, Fran Lodo. I tu pisze wstęp dla fanów Lodo. Tak, i mam nadzieję, że Ci się spodoba. Nie jest idealna. No ale mam nadzieję, że po prostu Ci się spodoba. Jeśli nie, no to trudno. Yy, jakoś specjalnie. Jeśli nie wygram, to trudno. Ale no dobra. Więc teraz pokażę Wam Ci trzy stylizacje. Ym, właśnie miały być dwie stylizacje, ale ja mam trzy. Dwie w stylu Violi, a jedną w stylu Fran. Więc zaczekajcie. Więc tak, więc pierwsza to jest taka, nie będę tego na sobie pokazywała. Więc pierwsza to jest taka um, sukienka. Um, wygląda ona tak, jest taka w panterkę. I ona z tyłu jest dłuższa, jeśli widzicie, jest dłuższa. Tak. Um, I ona jest właśnie w stylu Violi, nie wiem czy wiecie, Viola miała takie Yo soy así, jak z jego śpiewała. Nie nosi takie Viola, więc się ona prezentuje. Z tyłu jest bardzo śliczna. I druga rzecz właśnie również w stylu Violi. Um, nie mam nic do tego na górę. Nie mam takiej bluzki, ale jest to taka spódnica. W kolorze takim miętowym. E, tak, takim miętowym z tyłu jest dłuższa, a z przodu krótsza. O, e, tak i Viola miała taką w Código Amistad, jak śpiewała z Franceską i Violettą. I teraz y, właśnie sukienka nowa, wspomnijmy, w stylu y, Franceski. Jest ona w takie biało-czarne paski. O, i ona jest dość krótka. No. I ona z tyłu ma tu taki, nie wiem czy zameczek. I ona ogólnie nie jest ani z tyłu, jest równej długości. Więc tak. To były wszystkie rzeczy. No, mam nadzieję, że Ci się filmik spodobał. Jeśli tak, to dajcie kciuka w górę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i pa!